Stawię najpierw tu sweterki. Kochani, witam w świątecznej piżamie. Ciemno za oknem, jakby był vlogmas, no ale taka specyfika listopada. I ja wam o tym muszę przypomnieć. Uważajcie, o czym marzycie, uważajcie, o czym myślicie, uważajcie, co mówicie, bo nigdy nie wiecie, co z tego się spełni. I tak jak spełniają się złe rzeczy, tak też na szczęście spełniają się dobre. My przez ten remont, przez to zamieszanie mamy cały czas brudno w chacie i ja codziennie odkurzam. Dół i góra, czasami na zmianę, jak nie mam siły albo czasu po prostu, no bo końcówka roku jest bardzo pracowita w mojej branży. No i teraz słuchajcie, Piotrek rzadziej to robi, w weekendy zawsze mamy podział, on robi dół, ja robię górę, ale w tygodniu jak jest ten brud taki, wiecie, około remontowy, no to ja odkurzam, zmywam na mokro praktycznie co dwa dni, bo tego kurzu po prostu, ja wam już go pokazywałam zresztą, więc wy wiecie, jego jest tyle. No i ja głównie to sprzątam. Oliwia ma szkołę i swoje obowiązki. Piotrek aktywnie robi remont razem z y, takim jednym panem. E, no to jest mega pracowity facet, więc ja nie mogę leżeć i pachnieć. Ja nie jestem tym typem kobiety. Ja, żeby leżeć i pachnieć, to sobie muszę zasłużyć. Mam tak, o. I wtedy życie ma niesamowity smak, bo na wszystko jest czas i miejsce. Ale do brzegu, Aleksandro, do brzegu. Nie lubię, jak się do mnie mówi Aleksandro, do brzegu, Olu. Dlaczego trzeba uważać, o czym się, o czym się mówi, o czym się myśli? Zaczniemy od najświeższej rzeczy. Nie dalej jak tydzień czy półtora tygodnia temu narzekałam na to ciągłe odkurzanie i syf i pisze do mnie Dreame, że dlaczego ja jeszcze nie mam ich robota yy, mopującego. Ja mówię, nie wiem. Nie wiem, czemu na to nie wpadłam. I go mam. I dzisiaj wam pokażę, jak on działa. Jakie moje życie stało się piękne, odkąd on jest z nami. I mam więcej czasu na ogarnięcie mojej rodziny, swojej pracy. Praca w piżamie świątecznej przed komputerem też kiedyś była moim marzeniem. Pamiętam, jak ponad dziesięć lat temu, kiedy pracowałam w redakcji, jeżeli ktoś z was jest tu nowy, to wy nie wiecie, że ja byłam przez wiele lat dziennikarką i koordynatorem w serwisie o dobrach premium deluxe trójmiasto kropka p l. A wcześniej pracowałam w Wirtualnej Polsce. I miałam gdzieś tam na boku ten kanał na YouTubie, który był totalnie moim hobby, moją pasją, moją odskocznią. I z Anką, jak się poznałyśmy, ona miała mały kanał, ja miałam mały kanał. I tak sobie gadałyśmy, jak fajnie by było tylko to robić w życiu. I móc żyć z tego YouTube'a, bo to jest takie niesamowite. I właśnie pracować sobie tak, żeby wszędzie na świecie móc coś zrobić zdalnie na kompie. I słuchajcie, moja kariera zawodowa się tak właśnie ukierunkowała, że ja pracuję kiedy chcę i gdzie chcę.
Niestety, ale jak masz swój biznes, to, to trochę wychodzi poza te granice z marzeń, że kiedy chcę i gdzie chcę, bo niekiedy nie chcesz w nocy czegoś robić, ale robisz, bo się nie wyrobiłaś. Ale to są słodkie chwile. Dla mnie to są dużo lepsze chwile niż siedzenie w redakcji i pracowanie na czyjś sukces. No bo to, tak, tak było, no nie? Oczywiście każdy z nas jest inny i są ludzie, którzy kochają pracować na czyjś sukces i być częścią tego zespołu. Ja uwielbiałam być częścią zespołu, ale z tym, co miałam w głowie, jakie pomysły, jaką kreatywność, gdzie większość nie była wykorzystana u pracodawcy, to zawsze wolałam być swoim szefem. No i kolejne marzenie, życzenie, które się spełniło. Nie? I tak ja mogę wam wymieniać te rzeczy, o których kiedyś gdzieś tam nieśmiało myślałam i one się wydarzyły, więc naprawdę uważajcie, o czym myślicie. A teraz muszę trochę popracować, a potem będziemy szykować chatę na przyjazd mebli. Uwielbiam siedzieć na podłodze i teraz mogę to robić bez w ogóle jakiejkolwiek krępacji. Skończyłam już nagrania, pracę i teraz właśnie powinnam odkurzać, ale <laughs> zamiast tego będę robić sobie zagadki kryminalne, które są po prostu cudowne i wciągające super na jesień. A dlaczego nie muszę odkurzać? Dlatego, że jak wiecie, moje marzenie się spełniło i jest ze mną mój nowy robot sprzątający. Jest to Dreame L dziesięć S Pro Gen dwa. I to, co go wyróżnia na tle konkurencji, to że on ma naprawdę wysoką moc ssania, aż do siedem tysięcy paskali sięga. Do tego mamy dwa tryby, mamy odkurzanie i mopowanie i to jest coś cudownego. Mamy aplikację, która jest bardzo wygodna i możemy sterować tym odkurzaczem, nawet jak jesteśmy daleko od domu i chcemy na powrót mieć czysto. Ja nadałam imię Zbigniew, bo brakuje męskiego pierwiastka poza moim Piotrem biednym, zdominowanym, zdominowanym przez kobiety w tym domu, więc mamy Zbigniewa i on przepięknie mopuje podłogi, nie wylewa za dużo wody, ma dwa pady mopujące, które są z super tkaniny, która sprawia, że nawet jakieś takie mocniejsze plamy, takie zastałe, on pięknie ściera bez właśnie użycia chemii. I on teraz wokół mnie jeździ, bo on na bieżąco sobie skanuje pomieszczenia i w ogóle na mnie nie wpada. Co nie znaczy, że gdyby wpadł na przykład na próg, to by go nie pokonał, bo dzięki temu, że ma taki mocny silnik, to bez problemu on przeszkody wszelkie pokonuje. Mogę wam to pokazać na przykładzie dziwnego mebla, który mam w salonie i on bez problemu sobie przeskoczył przez jego nogę i z niej potem zeskoczył. Nie zalewa dywanów i to jest super, jak mamy tryb, bo możemy włączyć sam tryb odkurzania, sam tryb mopowania albo tryb łączony. I właśnie jak jesteśmy na tym trybie łączonym i on sam inteligentnie decyduje o tym, czy ma zmyć podłogę, czy wjechał już na dywan. O, właśnie teraz on wjeżdża znowu na E, na ten mebel, którego nie lubię i muszę go wymienić. Czekajcie. Ja go zapauzowałam, żeby sobie trochę Zbigniew odpoczął, bo ogólnie cały dół już mam odkurzony, więc on sobie super radzi właśnie z jakimiś przeszkodami, z progami, bez problemu przez nie przeskakuje. Nie wylewa wody bez względu na to, na jakiej jest powierzchni. U nas mopował i drewno, i kamień, i płytki, czyli kafle, i wszędzie to mopowanie jest naprawdę wysokiej jakości, w sensie takim, że te podłogi naprawdę są czyste, lśniące. No i super jest to w takich urządzeniach, które łączą ze sobą funkcję odkurzania i mopowania, że możesz na mokrą podłogę go puścić, więc jak ci się coś wyleje, to on ci to zetrze, on to wciągnie. No i potem też używając wody, którą ma w zbiorniku, a ten zbiornik jest całkiem duży, bo tam jest chyba czterysta mililitrów z tego co pamiętam, to on jeszcze właśnie to potem ci wymyje, potem jak wciągnie tę plamę. No rewelacja. Czas pracy naprawdę długi, bo mamy dwieście minut, on sam wraca na, do domku, na swoją stację dokującą. No i też jak przeskanuję Wam pomieszczenia, to możecie ustawić sobie strefy zakazane, do, do których on nie wjedzie. Jak na przykład macie, tak jak ja mam, stół z krzesłami, które mają takie stalowe nogi, przez które on przeskakuje, w ogóle jest hałas, on sobie z nimi radzi, ale to jest tak jak jesteś w domu, to że masz hałas, to możesz to ustawić jako strefę zakazaną i on w ogóle tam nie będzie wjeżdżał. Więc jakby rewelacja. Minus tego urządzenia jest taki, że jak masz taki włochaty dywan, jak my mamy tutaj, powyżej trzech milimetrów, jak masz runo, no to nie jest wskazane, żeby on to odkurzał. Ja nie wiem dlaczego, bo my normalnie odkurzyliśmy nasz fluffy dywan i fakt faktem, że on dość szybko z niego uciekał, że on go tak nie skanował miejsce po miejscu, tak jak podłogi. Nie wiem, może to jest kwestia dopracowania, lepszego poznania tego sprzętu, bo mam go od niedawna, ale jakby no już teraz jestem totalnie nim zachwycona. Super, on też właśnie dzięki temu, że ma mocny silnik, to on mocno tak konkretnie wciąga, mm, wciąga brudy i ja wysypałam bułkę tartą, no bo to jest taki dość ciężki odpad, on jest zmielony, ale te drobinki są dość ciężkie i miałam taki, mam w sumie takiego dziada, stary odkurzacz jeżdżący, to on już sobie nie radzi z takimi większymi drobinami, albo jak masz piasek z buta, no to on sobie super radzi, pięknie wszystko mi powciągał. No i ma taką szczotkę na boku, która właśnie bardzo fajnie zbiera cały syf, cały brud właśnie do środka. Także ja Wam link do tego Dreame zostawiam. E, chata jest odkurzona, ja w ogóle nie jestem zmęczona, w ogóle to jest coś, coś cudownego. E, I za chwilę, w ogóle jakoś tak ciemno się zrobiło, za chwilę przyjadą e, meble nasze i po prostu nie mogę w to uwierzyć. Meble przyjadą, chata czysta, gotowa, meble odjadą, panowie pewnie trochę z-, zniosą znowu z dworu jakichś tam brudów.
Więc znowu on, Zbigniew, Dreame Zbigniew mi posprząta. No po prostu kocham firmę Dreame, mam od nich odkurzacz pionowy, mam odkurzacz mop pionowy, mam suszarkę, wszystkie sprzęty śmigają jak złoto, mają dużo lepsze ceny niż sprzęty konkurencyjnych firm o podobnych parametrach, a naprawdę jakość wykonania i to, jak one działają, to jest złoto. No dobra, jesteśmy gotowi. Ja idę się szybciutko przebrać. No i zaraz tutaj będzie mega harmider. Jezu, ale emocje, słuchajcie. Czy ktoś z Was maluje ścianę, na której będzie zabudowa? Czy nie? <laughs> Dajcie znać. Ja się jaram tą podłogą. Dobra, już idę stąd. Nie ma jeszcze vlogmas, ale jest już pierwszy śnieg. Wow. Ja na tle śniegu. Żeby nie było, że ja to, wiecie, jakiś, nie wiem, fotomontaż, albo że ja to nagrywam w innym terminie. To, to się dzieje dzisiaj. Dzisiaj jest dzień magii i przełomu, a ja idę wam pokazać korpusy i fronty mebli, które do nas przyjechały. O wow. Jakie piękne. Widzicie je? Mhm. Takie przygotowania domu. A tu słuchajcie, ząg. Zapauzuję tę muzyczkę, żeby nie było. Słuchajcie, mamy taki ząg. To jest taka sytuacja, gdzie jest takie, można rzec, szczęście w nieszczęściu. Bo ja nigdy jeszcze nie słyszałam o sytuacji, w której ktoś, kto przeszedł przez cały remont, zrobił to bez stresu, bez potknięć, w idealnym timingu. I u nas sytuacja wygląda tak, że dzisiaj miały przyjechać korpusy razem z frontami, ale Olek wysłał mi chwilę po tym, jak e, wysprzątałam dom, skończyłam pracę i nagrania, wysłał mi zdjęcie naszych frontów i one były, są dużo jaśniejsze niż kolor, który my wybraliśmy. Okazało się, że ten kolor, który my wybraliśmy w lakierni, ponieważ on, on był z nowej kolekcji kolorów, więc jakby Olek też nie znał tak dobrze tego odcienia. No i okazało się, że on na żywo jest prawie że biały. Ja wam tu <laughs> wstawię zdjęcie. Tymczasem nasze meble miały być beżowe, takie w klimacie jasnego kaszmiru. No i my mamy wszystko do tego dobrane. Podłogę, dodatki, jakby ca- cała ta wizja.
No i wiecie, nerwy, w ogóle stres, co robić, e, kwadratowa głowa, a w sumie nasza reakcja nie powinna być taka, chociaż jesteśmy tylko ludźmi, więc jakby wiecie, ciężko też samego siebie oceniać w takiej sytuacji, no ale oboje się z, z Piotrem zestresowaliśmy, a prawda jest taka, że realizacja tego zlecenia w redesignie jest o tydzień szybsza niż mamy to w umowie, więc i tak firma stolarska daje nam meble tydzień szybciej i myślę, że gdyby nie było jakiejś niespodzianki, to by po prostu ziemia zrobiła się płaska. <laughs> To, takie rzeczy się nie dzieją. No i tutaj po prostu tak wspaniała reakcja Olka, bo jakby wymieniliśmy parę wiadomości. Piotrek do niego zadzwonił, żeby znaleźć jakieś rozwiązanie i dosłownie minutę później dzwoni do mnie Olek i mówi, że jest po rozmowie z lakiernikiem i on bardzo późnym wieczorem pojedzie po te fronty, a one, on ma firmę, z którą współpracuje, która właśnie mu to maluje wszystko, co on sam robi w swojej pracowni w Gdańsku, dość daleko właśnie za Gdańskiem i on osobiście jedzie załadować wszystkie fronty na ciężarówkę i przywiezie nam, co ja Wam też pokażę, realnie y, możliwe odcienie beżu, które są sprawdzone i wiemy, że one wyjdą pięknie. No i on już rozmawiał z tą lakiernią i załatwił, że tak naprawdę w ciągu dwóch dni oni to przemalują. Ja jestem zdumiona, że można z takiej sytuacji wyjść z taką klasą i tak szybko zadziałać, być takim sprawczym i tak otulić tego klienta, bo powiem Wam szczerze, że polski standard w wielu firmach nie traktuje klienta dobrze. Spójrzmy na firmy kurierskie, czy też inne firmy stolarskie, meblarskie, gdzie często jest takie podejście, że sama pani tak wybrała, to jest pani wina, przecież pani pokazała palcem, a tutaj jakby oni wiedzą, że jesteśmy nie do końca zadowoleni, że mieliśmy inną wizję i to nie jest ich wina, tylko wina tego e, tak naprawdę mm, tego koloru, który wyszedł jakby no inaczej, nie był wcześniej sprawdzony i od razu bęk, jest rozwiązanie. Po prostu dla mnie taka klasa firmy, takie osoby powinny być wynoszone po prostu na rękach i one pro-, powinny prowadzić wykłady, edukować inne firmy, jak traktować klienta. Macie ochotę mi opisać swoje fuck-upy remontowe, to w komentarzach. Pośmiejmy się. Gdzie on uciekł z tym?
Już chwila, herbata zaraz się zrobi. Czemu?
Czemu nie przyniosłem fakapa? Bo poszedł do przemalowania cały.
Ja myślałam, że kawałek nam przywieziesz.
Nie no, musiałem wszystko oddać.
No to jest ten kolor, co miał być.
No i git, słuchaj.
Piotruniu.
Piotr, nie, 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 nie.
Zmęczony?
Nie, nie, dzisiaj jestem niefotogeniczny.
Oj, tam muszę być taki skromny. A to drugi to co to przywiozłeś?
Dwa kolory przywiozłem wam, bo przecież na jednym to...
A.
Planeta, nie?
Nie no, petarda. A to jest ten sam kolor?
Nie, to są dwa różne. Ten po lewej taki bardziej w pomarańcz wpada. A ten po prawej jest taki bardziej beżowo-różowy.
Mhm. Tak, to ten po prawej, no.
Ogólnie oba są spoko.
Nie no, ten po lewej jest za bardzo żółty.
Z żółtawy, no. A pamiętasz nazwy?
Tu mam na próbce mam kolor.
Dobra, Piotrek, jak będzie brzydka nazwa, to nie bierzemy. Tu nie ma.
Tu jest, to jest R A L dziewięć tysięcy szesnaście, a tam jest N C S i tutaj dopiero zobaczysz ciekawą nazwę.
Aha, myślałam, że będzie jakaś nazwa typu, wiesz, kaszmir o poranku czy coś.
Nie, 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 nic takiego nie ma. No ten mi się bardziej podoba, ten po prawej.
No.
I to są te ryfelki, które będziecie mieli na wyspie.
Jezus.
Mogę wam coś więcej pokazać.
Ładne. Piotrek, nie? Piotrek, ale ty wyglądasz na opalonego, jak się wkurzysz.
E, to jest postument, czyli
Co to znaczy?
Tu będą stały browary.
podstawa. Tak, to jest podstawa do tej półokrągłej wyspy.
Pokaż. No.
Tak? I tu są już fronty sobie leżą. Już od spodu są ryflowane.
E, jeszcze dobrze musi polakierować i będzie git.
O,
No jeden.
Będzie git, no. Takie bananki wychodzą tak jak tam, nie?
ale nice. Ładne to.
Hmm.
Dobra, to ten po prawej stronie, no.
Nie, no to jest właśnie ten, bo to jest taki szarawy beż. Pamiętasz, żeśmy gadali właśnie o takim kolorze.
Tamten kolor nie wyszedł, no co?
Nie no, on tak na wzorniku też wyglądał na taki, no ale tak czasami jest.
Nie, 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 nie wracają do tego.
Ale ty... A ty się nie wypowiedziałeś na temat podłogi. Może być?
Jest, jest ładna. Będzie pasować do kuchni.
Bo wszyscy mają z szarym pęknięciem. Taka, że jest jaśniejsza na bieli.
Mhm. Będzie zajebiście pasował do odcieni złotego cokołu.
No właśnie.
No.
A wiesz, a ten szary jest taki, że wszyscy go mają. Już za, jakby nam się opatrzył, no.
Do pożygu, no, no ten Carrara taki typowy.
Za dużo. A ten jakby bardziej taki jak naturalne są kamienie.
No zobaczymy jakoś jak tutaj ci z pomiarami wyszło, tam czy to jest tyle, co się umówiliśmy.
Nie?
Nie no, oczywiście, no. Miarki wiesz, wiesz.
Ale mam, wiesz co, mam, mam blendę, więc jakby coś poszło nie tak, to... Tle powinna wkleić firma kamieniarska.
Ja to rozumiem.
I co do zasady uważam, że używałem dobrych klejów, wiem, wiedzą o co chodzi.
Okej.
A oni wiedzą, że oni wiedzą, że będzie młynek.
Ale nigdy nic mi się nie wydarzyło z tym młynkiem.
Natomiast młynek waży
Eee,
około dziesięć kilo, jak nie więcej, nie?
ale ty wziąłeś ten Slim?
Idę po herbatkę dla ciebie.
Nie, Slim, bo nie ma takiej... sto dwadzieścia pięć kosztuje dwa dwieście. Jakbyś tego nie, nie mierzył, nie patrzył.
Herbata raz. Gorąca.
Eee, zwykły frank sto dwadzieścia pięć kosztuje tysiąc.
Dom wariatów, no weź. To jest ryflowanie z naszej wyspy, możecie pamiętać z projektu.
To jest tarka do prania.
Do pięty. <laughs> Już jest za późno na takie rozmowy. Koniec. Pik. Nawet światełka zapaliłam na twój przyjazd, widziałeś?
Tak.
Pa! A to nie... <laughs>